Hejka, witajcie w najnowszym vlogu na moim kanale. Jak widzicie, jest mój mąż razem ze mną. Dzisiaj wybieramy się na randkę. Tak, randka nietypowa, bo w ciągu dnia. Mój mąż ma wolne dzisiaj od pracy, piątek, żeby tak nakreślić, dlatego że tam raz w miesiącu ma jeden wolny piątek, to jest to, żeby przygotować koreańskie firmy do tego, że mają mieć czterodniowy tryb pracy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale tak poza tym właśnie chciałam Wam powiedzieć ogólnie, jak to wygląda w naszej parze, w naszym związku. Czym się różnimy między koreańskimi parami, a taką mieszaną polsko-koreańską. Więc zostańcie ze mną, dzisiaj będziemy sobie chodzić, pójdziemy na małe zakupy, może coś pójdziemy zjeść, to przy okazji będę Wam opowiadała, czym się tak bardzo różnimy, czy w ogóle się różnimy, to jest też pytanie. Słuchajcie, jedziemy teraz do mojego jednego z ulubionych miejsc w Busanie, czyli nie na Jompo, tylko na Jagalchi, na Nampo. To jest taka bardzo stara dzielnica, już nieraz tam byliście ze mną, ale czemu by nie? Pozwiedzajmy jeszcze jakieś nowe uliczki. Teraz czekamy na metro. O! To jest taki typowy dźwięk właśnie metra w Busanie. Dźwięk fal morza, jako że my jesteśmy w ogóle nad morzem, to czemu by nie miało być tego dźwięku? Dobra, lecimy, bo za chwilę przyjedzie i już się spotkamy wtedy na miejscu.
Watching you ain't my favorite thing to do. See you go out every night, just the way you live your life.
What you do when I'm not with you, I don't really wanna know. You can
Jesteśmy teraz w koreańskiej marce popularnej wśród osób, które chodzą w góry. To jest w ogóle taka bardzo mocno sportowa marka z sportowymi ubraniami, które mają być wodoodporne, przeciwwiatrowe, szybko schnące. Koreańczycy używają ich właśnie po to, żeby chodzić w góry. Naprawdę nie wiem, jak jest to w koreańskich dating zasadach i ogólnie parach, ale my się zawsze kłócimy. Ja chcę coś mężowi w końcu kupić, żeby miał coś nowego, fajnego, bo ja sobie pójdę i kupię, ale mój mąż raczej należy do tych osób powściągliwych i zawsze się kupujemy. Kupuj coś dla siebie, a ja mówię, nie, kup w końcu sobie coś Żebyś miał, żebyś używał, ale właśnie tak jest, że u nas tak bywa. Myślę, że w Korei to się tak tutaj nie kłócą, każdy po prostu <laughs> kupuje coś dla siebie bez jakiegoś większego, chociaż mój mąż często właśnie powtarza, że to bardziej mężczyźni kupują i myślą o kobietach niż kobiety o mężczyznach. Nie chcę generalizować, ale z tego, co mi czasami opowiada o tym, to właśnie w taki sposób to przebiega. Nie bierzcie tego za taki pewnik totalny, ale no, raczej właśnie to idzie w tą stronę.
You can keep it on the low.
Working.
'Cause my gut's been telling me.
You can say on what we finished. To buy my things or your things. Opa. Tell.
I don't know.
What you don't know. Skończyliśmy i kupiliśmy rzeczy dla mnie. I klasyka, po prostu jak idziemy na zakupy, to mój mąż nigdy nie może kupić coś dla siebie. Nie wiem, nie rozumiem tego. Później narzeka, że nic nie ma w domu. No, dobra, lecimy teraz na Nampo. O, jakieś herbatki z kwiatkami. Lecimy teraz na Nampo. Tam zjemy coś i też patrzę na second shopy. Tutaj po prostu są takie dwa czy trzy, które warto zobaczyć właśnie w podziemiach tego metra. I nie wiem, czy zdążymy gdzieś skoczyć na kawę. Taka to randka. Mam nadzieję, że następnym razem, jak będziemy mieli randkę, to pójdziemy gdzieś w ciekawsze miejsca. Tu jest jakaś galeria zdjęć z Busanu. Bardzo ciekawa w ogóle do obejrzenia, jak wygląda. Ciekawa jestem, kto dawał te zdjęcia, nawet Ameryka. Tu jest troszkę takie historyczne. Portowa na przykład tu. Tu jest w ogóle ten nowy park, który wybudowali. Tego miejsca w ogóle... A, to jest Songdo, słuchajcie. Odezwałam się do was z powodu tego, że idziemy już kawał drogi. Naprawdę idziemy kawał drogi i to miejsce się nie kończy. Chyba jest to jeden z największych takich pasaży handlowych, metrowych, takich właśnie podziemnych tutaj w Busanie, z tego co kojarzę. Co prawda widać, że to już jest troszkę takie stare i ogólnie miejsce jest bardziej dla starszych ludzi niż dla młodszej grupy odbiorców. Seomyeon, tam ten cały pasaż metra jest bardziej dla właśnie młodszych odbiorców, a tutaj dla tych starszych. My dotarliśmy w końcu do second shopu. Tu jest. See? This is men section.
We're probably not meant to be.
Mieliśmy znowu z cyklu śmiesznych sytuacji, czyli mój mąż znowu został pomylony z obcokrajowcem, że nie jest Koreańczykiem, więc jeżeli <laughs> nie oglądaliście tego filmu, kiedy wam tłumaczę na ten temat, to was serdecznie zapraszam.
Speaking to me bodily.
Słuchajcie, już jesteśmy w restauracji, mój mąż będzie nam wybierał jedzonko. Jest jakieś sety właśnie na czas lunchu, niby bardzo dobre i zobaczymy, bo z tego co widzę, no mają nawet taki ryż smażony. Tu zapisujemy, co chcemy właśnie na takim zamówieniu papierkowym. Znane jest to najczęściej z ramen shopu.
I can feel it in the way that you got me. Sick to my
Mój mąż cały dzień mówi o tym, że ma zniszczone włosy. <laughs> Ale w sensie takim jego fryzura. A i jeszcze chciałam jedną, wracając do tematu, właśnie tak chciałam to zacząć. Jedną z takich widocznych rzeczy i różnic pomiędzy naszą parą, a taką koreańską, naszym małżeństwem albo koreańską parą, to jest to, że my nie liczymy dni. Od kiedy zaczęliśmy być ze sobą, nigdy nie mieliśmy żadnej aplikacji, nigdy nie pamiętaliśmy, kiedy w ogóle zaczęliśmy naszą przygodę z bycia razem. To chyba jest też bardzo taka polska rzecz. Myślę, że tutaj przechodzimy do bycia parą w taki bardzo mało szczególny sposób. Po prostu z dnia na dzień, z bycia znajomymi i z czasu, kiedy się spotykamy, przechodzimy w bycia parą. A tu w Korei myślę i wydaje mi się, że to jest właśnie taki ważny dzień i dlatego też w aplikacjach, na przykład takich jak KakaoTalk, zamiast, już pokazuję wam, jak w ogóle to wygląda, w aplikacjach takich jak KakaoTalk na głównej stronie zawsze mają zdjęcie couple, czyli pary oraz licznik, jak długo ze sobą są. To jest dla mnie bardzo, było od całego początku takie dziwne, ale widzę też, że sporo dziewczyn Polek także już ma takie liczniki. Ja nigdy tego właśnie nie założyłam, nigdy jakoś tak nie skupiałam się na tym, żeby to robić, tym bardziej, że dla mnie KakaoTalk zawsze był taką aplikacją do po prostu gadania, a tutaj to jest wręcz taka must have, że jak już zaczniecie ze sobą chodzić, to powinniście te daty sobie wklepać i te dni liczyć. Jeżeli wy nie liczycie, to właśnie jakieś aplikacje, więc ważna rzecz, ważna.
Sick to my stomach, got me sick to my stomach, got me sick to my sick to my stomach, oh, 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 oh.
Ah, it's not that huge because it's not deep.
Sick to my stomach, got me sick to my stomach, got me sick to my stomach, oh, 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 oh.
How much you pay?
I used to want it before I knew how it would feel. Anxious attachment by the hip, head down on my heel. Uncertainty can be a drug that loves to deal. The more they give it to you, the more you want the pill. 'Cause my gut's been telling me we're probably not meant to be, not meant to be.
Speaking to me by
Dobra, jesteśmy teraz na Nampo w uliczkach i tutaj na przykład możecie zjeść sobie street fooda, z którego często właśnie korzystają także Koreańczycy i jest trochę taniej niż na tej głównej ulicy, bo ta główna ulica to ogólnie ma to jedzenie troszkę pod turystów, więc może być drożej. Tutaj w tych uliczkach możecie coś zjeść taniej. Idziemy teraz do Mega Coffee, żeby napić się kawy, a ja oczywiście wypiję ten grejpfrutowy sok, który mi się bardzo zasmakował ostatnio. I przy okazji tego mówiłam wam wcześniej o tym, że Koreańczycy liczą sobie dni, to także muszę wspomnieć o tym, że świętują też 100 dni na przykład, 200 dni, jakieś te okrągłe liczby, a właśnie my w przeciwieństwie do nich nie świętowaliśmy i nadal nie świętujemy raczej takich okazji, nawet swoich <laughs> rocznic nie świętujemy. Najczęściej właśnie rocznicę, na przykład naszą ślubu, to ja wyjeżdżam do Polski albo wyjeżdżamy razem i nie ma okazji, albo ja zostawałam właśnie w Polsce, a mój mąż był w Korei, więc nie mieliśmy w ogóle okazji, żeby świętować razem. A tutaj właśnie takie okrągłe daty są bardzo popularne i świętowanie w jakiś sposób, czy tam właśnie ciasto, czy pójście na jakieś zakupy, jakaś taka typowa koreańska randka, to jest jak najbardziej możliwe i normalne, żeby świętować. Chyba raczej ktoś by się mógł <laughs> obrazić, że razem nie świętowaliśmy właśnie z tych 100 dni, ale tak jak mówię, u nas raczej nie ma świętowania takich okrągłych rocznic. Naprawdę każdy znajdzie swoje pierdołki.
Hip, head down on the hill. Uncertainty can be a drug that loves to deal.
In Seoul they call Dongdaemun.
The more they give it to you, the more you want the pill.
There is like fake. Yes.
'Cause my gut's been telling me we're probably not meant to be. Not meant to be.
Speaking to me bodily, I can feel it in the way that you got me.
Way that you got me.
Sick to my, sick to
Męża powiem Wam o jeszcze jednej takiej zasadzie, która obowiązuje, raczej nie obowiązuje u nas w związku, ale za to obowiązuje w koreańskich związkach, to to, że raczej ja noszę swoje torebki, torby, siatki. Zawsze staram się pomóc mojemu mężowi w noszeniu ale w Korei często możecie zobaczyć na przykład pary, gdzie to mężczyzna nosi siatki od zakupów, ale nie tylko, bo także damskie torebki także dzierży w dłoniach. Kobieta często idzie bez, <laughs> co wygląda trochę tak dziwnie i komicznie, ale zdarza się i jest to raczej taką częstą praktyką właśnie w związkach. No, to jest różnica spora kulturalna, bo wiem, że na przykład w Polsce raczej mężczyźni nie noszą torebek i raczej to tak nie jest postrzegane zbyt przychylnie, a tutaj właśnie raczej nikt na to nie zwraca uwagi. Kto kto co lubi, nie? <laughs>
Sick to my stomach, oh, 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 oh. Sick to my stomach, got me sick to my stomach, got me sick to my stomach, oh.
Your hair. I don't know, they look today like strange.
I used to want before
<laughs> Your hair.
I changed my style.
feel anxious attachment by the hip, head down on the hill. Uncertainty can be.
Idziemy teraz na Yeongdo Daegyo, czyli most łączący wyspę Yeongdo razem z resztą Busanu. Tam na górze znajduje się miejsce, gdzie będzie ogólnie skywalk. Już nieraz o tym Wam wspominałam, pewnie nie widzicie zbytnio dużo, bo ta kamera nie ma za dobrego przybliżenia. Jednej rzeczy przypomniał mi bardziej mąż o tym, że Na randkach to mężczyźni najczęściej płacą w związkach razem z Koreankami, a w naszej sytuacji raczej nie mieliśmy takiej... Mieliśmy, to muszę przyznać, ale na początku właśnie ja także starałam się płacić za randki. Do tego czasu, aż po prostu mnie zaszłam w ciążę i <laughs> nie staliśmy się małżeństwem, to raczej starałam się także płacić pół na pół, ale tutaj w Korei właśnie najczęściej mężczyzna płaci, chociaż była taka zabawna sytuacja, ponieważ kiedy byliśmy chyba na drugim czy trzecim spotkaniu z moim mężem, to pomyślałam sobie, ja będę płaciła pół na pół albo zapłacę za całość. Tylko niestety mój mąż zabrał mnie do bardzo drogiej <laughs> restauracji, gdzie ja zobaczyłam ceny i pomyślałam, że o matko, jeżeli ja <laughs> zapłacę, to prawdopodobnie nie będę miała za co jeść w najbliższym miesiącu, bo wtedy pracowałam i wynajmowałam mieszkanie w Gdańsku, więc musiał mi się po prostu mój cały tam nie tylko grafik, ale <laughs> właśnie cały kosztorys mojego życia musiał się spinać, więc było bardzo ciężko. A tutaj takie zaskoczenie, że <laughs> miałam zapłacić tyle pieniędzy za jedzenie. No ale na szczęście mój mąż powiedział, nie, tym razem ja postawię, ty postawisz kolejnym razem, więc tak sobie troszkę odetchnęłam i powiedziałam, uff, na szczęście, <laughs> bo inaczej prawdopodobnie naprawdę nie miałabym za co zapłacić rachunków. Taka droga ta restauracja była, a sami wiecie, że wynajmowanie mieszkania w Gdańsku czy w Warszawie, w Polsce ogólnie teraz coraz gorzej. Kiedyś wcale lepiej też nie było.
To my stomach, got me sick to my, sick to my stomach, got me sick to my, sick to my stomach, oh, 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 oh. Sick to my, sick to my stomach, got me sick to my, sick to my stomach, got me sick to my, sick to my stomach, oh, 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 oh.
I need to say. Słuchajcie, koniec naszej randki. Lecimy po naszego synka do przedszkola, ale przy okazji chciałabym się mojego męża zapytać, jakie on widzi różnice między parami właśnie koreańskimi, a parą mieszaną właśnie na przykład z Polką. Dobra, no to zapytajmy się. Jobo, what you think, what is the difference between dating Korean woman and Polish woman?
In my opinion, there are something is different. I think Korean women like to talk. I mean, they want to keep sending message,
Ah, like
keep calling. Like they want to
contact whole time.
interaction
Ah.
anytime. Even I meet my boyfriend or meeting with coworker, Korean girlfriend still want to talk
Ah, like whole time.
whole time. They want to.
Have connection.
Mm-hmm.
This is very interesting because, like me, I'm not that to the texting. <laughs> We sometimes call, like everyday call when my husband is in work. We call each other, and thanks of that, I can have occasion to speak in Korean with Chris. But we don't contact like much in messages or not a whole time by phone. Yes, this is huge difference between our couple and my like Korean couples. Okay, second things, what you think? What is more difference?
Mm. The Korean woman don't say directly what they want. I mean, if they want to meet boyfriend on the weekend, and they can say, "Oh, I want to meet on the weekend."
Ah,
But instead of this, girlfriend ask, "What you will do on the weekend?"
ah. They like when men say, "Oh, let's meet," or that men like are person who decide,
Oh,
or it's mean like,
what I mean is confused for me. If girlfriend say, "Oh, I want to meet on the weekend. Do you have plan?"
mm-hmm.
Then if I can say, "Oh, I don't have plan. Let's meet." But Korean woman ask, "What you will do on the weekend?"
Ah,
And I'm confused. She want to meet me or she's just asking about
what you have the plan?
the plan.
Ah, okay, I understand. Like Polish or couples, like how to, jak to wam wytłumaczyć, to to, że raczej Europejczycy, nie wiem jak inne narody, ale na pewno w Polsce jest takie coś, że kobiety raczej tak mówią od razu, czego chcą i czy chcą się spotkać, czy nie. Jak pytają się, czy masz jakieś plany, to najczęściej to już same informują o tym, że może byśmy się spotkali, albo jeżeli nie masz, masz wolny czas, to chodź, idziemy tam, pójdziemy tam, tutaj. Raczej tą pałeczkę ma wziąć mężczyzna i to on powinien zadecydować, gdzie iść, co zrobić lub coś tym podobnego. Kobiety tak otwarcie nie informują o tym, jakie chciałyby mieć plany razem z swoim mężczyzną. You have something more or this is everything?
I think I don't have any idea more.
Okay, then thank you very much for your information.
Mm. Mm-hmm. No problem.
Okej, mam nadzieję, że taki filmik wam się spodobał. Mój mąż chyba się troszkę zestresował. Are you in stress because of camera?
No, I'm just sleeping.
A, mój mąż jest śpiący. Dobra, no to dziękuję wam bardzo, że <laughs> mieliście okazję. Nie. Dziękuję wam bardzo za towarzystwo. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Taki pomysł pogadanki razem z moim mężem. Fajnie, że się zgodził powiedzieć dwa słowa do kamery. A będziemy się widzieć w kolejnym filmiku. Dziękuję wam bardzo. Zapraszam do polajkowania, subskrypcji kanału i do usłyszenia. Pa!
I think this first one.